Jesteśmy na ulicy Śreniawitów siedem. Mamy windę ZREMB, która za kilka dni będzie wymieniana na nową windę marki Winda Warszawa od jedenastego września do października tego roku. Tak jak usłyszano. ZREMB niestety pojechał na parter i musiałem uciec, bo sorry, że nagrywam z dwunastego, ale i tak dobrze, że teraz tu nagrywam osiedlówkę. O, pokażę wam widoki mniej więcej. Tak, widoczki na Warszawę, a dalej jest Legionowo. Właśnie teraz osiedlówka jedzie. No i to jest archiwalny film ze względu na wymianę zręba. Dobra, powinna osiedlówka pojechać. Dobra, czekamy. To jest przeciw tego, że jest niestety po modernizacji przez Windę Warszawę. Bo jeszcze piątkę muszę sprawdzić, czy jest wymiana zręba. O, właśnie jedzie na górę. Sorry, że nagrywam z dwunastego, ale będzie tylko ten szybki przejazd tą osiedlówką, bo to jest ech, jedna z ostatnich osiedlówek, jeśli chodzi o ulicę Śreniawitów. Dobra, przyjechała. Tak wygląda kabina. Dobra. Panet po modernie przez Windę Warszawę. Modernizacja niestety. Osiedlówka, co wcześniej była, została nie... No właśnie teraz e, dopiero co przeszedłem. O kurka, dobra. Eee, no trzeci możemy jeszcze raz pojechać, jeszcze pojechać, bo już to nie ma co pojechać. Okej, czyli na trzecim będę. To będzie tylko ten krótki przejazd osiedlówką. Bo jest cały film, to będzie odcinek serii warszawskiej windy i to będzie osiedlówka przed wymianą. Więc dobrze, że przeszedłem. No i nagrywam zręba. No i nawet dobrze. O, patrzcie. Administracja się... Przeczytam wam. Warszawa, dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Szanowni mieszkańcy, administracja osiedla Poraja informuje, że od dnia jedenastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozpocznie pracę związaną wymianą dźwigu osobowego w budynku przy ulicy Śreniawitów trzy, klatka druga. Przewidywane, że dźwig będzie wyłączony z eksploatacji od dnia jedenastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pracę prowadzić będzie firma Winda Warszawa. Na czas wymiany dźwigu będzie można korzystać z windy w klatce pierwszej. Kody do domofonu będą dostarczane do skrzynek pocztowych. Występ, wstępnie prace na budynku będą związane z hasłami zapisane. Uwagi należy składać na ze strony. Ech, no niestety, wymiana. Wymiana zręba jest jeszcze, ale trudno. Więc przejechałem się tą osiedlówką, a to przecież spada, bo drzwi są nie do wymiany. Tutaj jest jeszcze lift projekt. O. O, coś jedzie. Pojadę tą platformą teraz. Dół. To będzie bonus. I tak pojedę teraz tym projektem. To tutaj jeśli chodzi o tą osiedlówkę, to raz będzie bonus. Dobra. Co to była winda ZREMB. Plus bonus platformowy windy projekt na ulicy Śreniawitów siedem. W tej klatce jest, będzie wymiana. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.